Rządowi?
Pan Donald Tusk zapytał, czy mamy do niego zaufanie. Ja wczoraj na swoim Facebooku przytoczyłem, co oznacza według słownika języka polskiego słowo zaufanie. To jest również zaufanie do słów i czynów człowieka. Donald Tusk pomylił się w sprawie międzynarodowej w najważniejszej rzeczy. Przypuszczał, że Donald Trump nie będzie prezydentem Stanów Zjednoczonych i nawyzywał go od agentów K G B. Dzisiaj z tego powodu Polska ma potworne kłopoty, że polski prezydent, że polski premier nie jest w stanie rozmawiać z amerykańskim prezydentem. Jeżeli pan mnie pyta, czy ja do kogoś, kto obrzuca błotem amerykańskiego prezydenta i nie jest w stanie go za to przeprosić, mam zaufanie, moja odpowiedź brzmi nie. Czy mam zaufanie do kogoś, kto losy mojej koalicji i wszystkich wartości, które są mi drogie, powierzył w ręce ludzi, których wieczorem w noc wyborczą widziałem, jak skaczą na własnym pogrzebie? Czy ja mam zaufanie do człowieka, który kampanię wyborczą powtórzył, powierzył ludziom, którzy opowiadali o jakichś swingujących powiatach, udowadniając, że nie mają kompletnie pojęcia o tym, czym jest kampania wyborcza w Polsce na prezydenta?